Witajcie moi drodzy, jesteśmy w gospodarstwie pana Jarosława w gminie Olecko, który to pan użytkuje nasz rozrzutnik obornika Metal-Fachu Falcon 8-tonowy z 1,5-metrowym adapterem od 4 lat. Panie Jarku, jak to się sprawuje ta maszyna?
Bardzo dobrze. Po prostu nic lepszego nie trzeba. Maszyna jest naprawdę, przewaliła już setki ton.
A jak adapter?
Też elegancko.
Ile to mniej więcej szerokości?
Myślę, że gdzieś tak w granicach 15 metrów.
15 metrów szerokości roboczej pewne
15 metrów, takiej pewnej roboczej dokładnie.
i taki obornik jak dzisiaj, czyli słomiasty na te 15 metrów zupełnie spokojnie rzuca.
Słomiasty tak idzie, tak idzie. To jest kwestia ustawienia tylko taśmy. No, idzie mniej, wtedy mniejszy posuw, bo to musi jednak przerobić, to jest jednak siła, moc i
Czyli generalnie maszyna godna polecenia, jeżeli chodzi o polską i nie tylko produkcję.
tak. Oczywiście. I w sumie no, różnica finansowa. No, porównać Jaskina, a ten to jest duża różnica, a niczym nie odbiega od niego.
I różnica finansowa też.
Nie?
No wobec tego dziękujemy bardzo i życzymy przyjemnego użytkowania jeszcze parę zdrowych lat.
No mam taką nadzieję.
<laughs> Dzięki.
<laughs>